Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym openingu. Dawno tego nie było, ale dzisiaj będziemy otwierać sobie skrzyneczki i challenge na dziś to jest dropnięcie rękawic. Kosę już jakiś czas temu dropnęliśmy, było spoko, ale rękawiczek jeszcze nigdy nie dropłem w C S-ie, więc dzisiaj przygotowałem kilka skrzyneczek i spróbujemy to sobie dropnąć. Może na start skrzynia rewolucji, ponieważ tutaj lecą rękawice Vice'y i chcielibyśmy takie trafić i może M P dziewięć po testach bojowych. Mamy jeszcze skrzynię odrzutu i tu też bym nie pogardził takim U S P-kiem, też jest bardzo fajny. E, I tutaj też lecą rękawiczki, co prawda nie Vice'y, ale jakieś slingshoty tutaj moglibyśmy też trafić. I uwaga, no chociaż ten fioletowy byłby dobry. Jedziemy sobie dalej, a może taki na szybko? Okej. Ej, ale w StatTraku, zostaw mnie. Dobra, wracamy do skrzyni rewolucji. E, I uwaga, czy może teraz koska? Okej, fioletowy. Jest pierwszy fioletowy, nie jest najgorzej. Po testach bojowych będzie do jakiegoś kontraktu. Dobra, teraz trzeba na szybko. Bum. U, ej, kolejny StatTrak. Dużo tych StatTraków leci. Come on, jakiś czerwony chcemy dropnąć tutaj. Chociaż, no chcemy rękawice. Taki jest challenge w dzisiejszym odcinku. Zobaczymy, ile będziemy potrzebowali do tego skrzyneczek. No tutaj mocne zużycie, rzeczywiście, ale spoko jest ten Negev, co ciekawy. Dobra, może teraz tutaj, może ta skrzyneczka, może ta. I zobaczymy, co nam poleci tutaj. Będzie to, ok. Tego S G jeszcze nie dostaliśmy dzisiaj, więc spoko. I znowu quick open. Uu, ej, to jest w ogóle bardzo ładny Scar dwadzieścia, co? Ma bardzo fajną fakturę. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Już teraz to już coraz ciężej się robi. Myślałem, że dosyć szybciej poleci nam ta koska. E, w sensie te rękawice, ale nie, leci nam Tec dziewięć. No dobrze, moi drodzy, ale jak wiecie, ja wolę otwierać te skrzyneczki C S-owe gdzie indziej, no bo mamy je tańsze oczywiście. No i tutaj mamy jeszcze fajną skrzynkę, gdzie lecą spoko rękawice, bo Pandora Boxy moglibyśmy trafić i tą też skrzynkę sobie otworzymy dzisiaj. A wy, używając mojego kodu CARROT, macie szansę zgarnąć Guta Knife, Lora, osiem czterdzieści do ładowania wystarczy i macie już szansę, szczególnie że jest powiększony drop. Ostatnio został też Deagle powiększonym, e, na powiększonym dropie i ktoś go już zgarnął, także gratuluję. Link macie w przypiętym komentarzu. No dobrze, zacznijmy sobie od Recoil Case'a. Co jest fajniejszego na tej stronie, że możemy sobie trzy naraz otwierać i, e, na szybko, że tak powiem. E, więc tutaj możemy troszkę przyspieszyć nasz open. Oj, oj, oj. Dobra, to, to znak, że trzeba to zostawić. Jedziemy sobie dalej. Teraz przechodzimy do Revolution Case. No i tutaj te e, Vice'y Factory New chcielibyśmy trafić, chociaż te, te też by były spoczko. Zobaczymy cokolwiek, jakiekolwiek rękawiczki, to już będę zadowolony, ale no na razie idzie ciężko.
Ajajaj. No nie, dobra, ostatni raz. Okej, jest pierwszy różowy, jest pierwszy różowy, chyba że nie zauważyłem wcześniej, ale przejdźmy sobie do Hydra Case'a, a później przejdziemy sobie do bitewek, słuchajcie. Może na bitwach poleci nam, będziemy mieli większe szanse, zrobimy sobie bitwę na share, ale my lecimy z Hydra Case'em i tu już powoli, no bo to już jest mocniejsza skrzynka i Aloha, Alohomora, come on, no nie jest to, co byśmy chcieli, jeszcze Battle Scarred. No i taką bitewkę sobie zrobimy, moi drodzy, dwadzieścia skrzynek razy cztery, no to jest osiemdziesiąt, robimy to na szerdzie, osiemdziesiąt skrzynek, myślę, że jest szansa na jakieś rękawiczki, szczególnie, że już troszeczkę rozgrzaliśmy te skrzynki. Zobaczymy, tu musimy dodać oczywiście e, i samo musi być, no i tu już możemy randomowo, Michael, dobry bot, Rosso też całkiem spoko. Zobaczmy, co poleci nam w pierwszej skrzynce, same niebieskie. No cóż, kto by się spodziewał? E, no to jest drop taki sam jak w C S ie, z tym, że te skrzynki są tańsze i zobaczcie już Factory New South Off w drugiej skrzynce, tutaj trzy fioletowe, no i gdzie w C S ie byśmy dropnęli coś takiego? Słuchajcie, no tutaj kolejny różowy i to też chyba dobry stan, Minimal Wear, let's go Michael, ty to jesteś jednak dobry drop. Szkoda, że nie, że nie spadło nam to, ale trudno. Jedziemy dalej, bo mamy jeszcze Revolution Case i chcielibyśmy zobaczyć to złoto, ten złoty przedmiot specjalny, rzadki złoty spe-, e, rzadki złoty, e, przedmiot specjalny. I zobaczmy, szybki łyk, łyk kawusi, bo mnie dusi. Dobra. I dziewiąta skrzynka Recoil Case. E, jak na razie nie jest najgorzej. E, dwa różowe i to jeden Factory New, więc spoko. Zobaczmy sobie Revolution Case'a i z pierwszej, no tylko jeden fioletowy Banana Cannon. Zobaczmy dalej i no okej, kolejny różowy Duality, Battle Scarred, bardzo fajna A W P, yy, bardzo długo z nią grałem, ale dostałem od mojego widza A W P Boom i gram z nią, nigdy jej nie sprzedam, słuchajcie. Uuu, mamy temu kał, ale w takim kałowym stanie, dlatego temu kał poleciał. I proszę bardzo, kolejny różowy. No kurde, ej, ja nie muszę wam nic mówić. Tu widać, że jednak w C S dwa nie warto tutaj kolejny różowy, proszę bardzo. Wild Child, okej, nie jest źle. Jeszcze będziemy mieli na Jesterku skrzynkę i zobaczymy, czy nam jakieś rękawiczki polecą. No bo na razie zostały trzy skrzynki do końca, dwie skrzynki do końca i nie zapowiada się na rękawiczki, ale może akurat z tej skrzynki będą chciały polecieć. Hydra Case, zobaczymy. No tu coś lepszego niż niebieski i będę zadowolony, no ale same niebieski niestety. I tak to wygląda. Tak jak mówiłem, będzie Jester, moi drodzy, ale dodamy go na bitwę i później może jeszcze otworzymy. Zobaczymy, czy z Jestera na bitwie coś nam wyleci. No, chciałbym, żeby Wajsy poleciały, ale zobaczmy, co nam tutaj poleci. Emily, Isamu i Rosso zostali dodani automatycznie. Zobaczmy, na początku delikatna rozgrzewka, Recoil Case'ik. Jeden fioletowy, nie jest źle.
Oj, tam przeleciały rękawiczki, ale niestety nie wypadają. Także zobaczmy, co będzie w następnej skrzyneczce i Banana Cannon, ale chyba, o nie, Field Tested tylko. No i Hydra, no może tu, może tu. Ok, jest fioletowy jeden, Battle Scarred co prawda, e, ale tutaj Jester i tu chcemy rękawiczki. O nie. No nie tak miało być, moi drodzy, nie tak miało być. Idziemy do Revolution Case'a. Otwórzmy sobie kilka standardowo. No bo coś czuję, że tutaj może ze standardu poleci, ewentualnie trzeba troszeczkę tą skrzyneczkę rozgrzać. Zobaczmy sobie jeszcze raz, ok, jeszcze raz, ok. I ostatni raz i idziemy na Jestera, chociaż tutaj Factory New to nie wiem, czy nie powinienem jeszcze raz otworzyć. Dobrze, dobrze, teraz sobie otwieramy na Jesterze i taki przedmiot chcemy zobaczyć, żeby nam wyleciał. Come on! Jazda! Come on, come on, come on. Ok, A K czterdzieści siedem headshot. Jak będzie dobry stan, to możemy jeszcze coś sobie otworzyć i well worn. Ok, nie jest najlepiej, ale mam pomysł. Tutaj mamy pewne rękawiczki i zobaczymy, jakie nam po prostu polecą. Któreś z tych rękawiczek najbardziej chyba chciałbym te, ewentualnie e, Scarlet Szamaty też są spoko. Overdrive też nie będą najgorsze, są to ładne rękawiczki, byle nie te bez palców, bo będzie mi zimno w palce. Ale dobra, próbujemy, zobaczymy, jakie rękawiczki dostaniemy. Przynajmniej challenge będzie zakończony. Szkoda, że w taki sposób, a nie udało się ich dropnąć normalnie, ale trudno, lecimy, come on, jakieś fajne rękawiczki poproszę w tym momencie. No i bez palców, oczywiście, bez palców rękawiczki. No cóż, co zrobić? No cóż, moi drodzy, nie udało się tak jak chciałem. Rękawice jakieś dropnięte, ale może następnym razem uda się lepiej. Możecie pisać w komentarzach, jakie challenge mam zrobić następnym razem. A wy pamiętajcie, że z kodem carrot osiem czterdzieści i taki Good Knife Lore może polecieć do kogoś z Was, a później takiego skinka możecie sobie wypłacić, sprzedać, otworzyć jakąś skrzynkę lub wymienić w exchangerze, który macie dostępny w tym miejscu. Ja dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w następnych materiałach. Trzymajcie się, pa pa!